Boisz się matury? Nie czujesz się dobrze przygotowany, bo nie uważałeś na lekcjach?
Czy na myśl o tych paru kartkach papieru zaczynasz trząść portkami i płakać?
Nic nie szkodzi, też tak kiedyś mieliśmy. Dlatego dzisiaj przetestujemy przeróżne sposoby na naukę, żeby sprawdzić, które z nich są najskuteczniejsze, przynoszą najlepsze efekty i mogą pomóc Wam. W tym celu napisaliśmy podstawową maturę z matematyki bez żadnego przygotowania. Jak się okazuje, jest najtrudniejsza dla maturzystów, ale ten film może Wam pomóc w napisaniu praktycznie każdej matury. Jednak to, jak nam poszło, dowiemy się dopiero po napisaniu innej matury z matematyki, do której każdy z nas będzie miał jedynie dwadzieścia cztery godziny na naukę i wdrożenie indywidualnego planu nauczania, po czym porównamy wyniki z napisanych dwóch matur. Każdy z nas ma inne doświadczenie z nauką i podejdzie do przygotowania inaczej, dzięki czemu będziemy mogli pomóc każdemu z Was. Ale zanim zaczniemy, chcieliśmy najpierw jeszcze zasięgnąć porady od innych ludzi, żeby wiedzieć w ogóle, jak się uczyć.
Jak zdać maturę w dwadzieścia cztery godziny?
Dobre pytanie.
Jak przygotować się do matury w dwadzieścia cztery godziny?
Ja już zdałam,
Tak właśnie.
To jak to zrobiłaś?
Nie wiem, nie uczyłam się.
Jak najłatwiej byłoby nauczyć się w dwadzieścia cztery godziny do matury?
Czekaj, może kaptur się założy, jeszcze raz możesz, o teraz.
Pisałem maturу z dwa роки тому.
Jak poszło?
Poszło, no... Ja nie... Chujowo.
To jak?
Czekaj, ale najpierw muszę pomyśleć, co powiedzieć, nie?
Parę dni przed maturą to nie robić prawie nic, żeby się wychillować.
No najpierw to chyba siłka, potem lecisz jeszcze po...
Czy wiecie, jak przygotować się do matury w dwadzieścia cztery godziny?
<laughs> Chyba nie.
Nie, tak?
Oglądałam filmiki na YouTubie.
Oglądać filmiki na YouTubie.
No właśnie, dobrze trafiliście. I żeby na poważnie się czegoś dowiedzieć, zapytaliśmy też o to kogoś, kto faktycznie zna się na nauce.
Cześć, nazywam się Julian Wąsek i prowadzę Fundację Szkoła dwa zero, która od dwóch lat zajmuje się poprawą edukacji w Polsce. Pokazujemy uczniom, jak żyć trochę lepiej, jak poradzić sobie z aktualnymi realiami szkoły, no i jak zdać maturę. Właśnie dlatego jestem tutaj teraz, żeby sprzedać wam parę trików na te kilka dni przed maturą.
Julian będzie jeszcze do nas wracał w trakcie tego filmu z nowymi trikami i sposobami na lepszą naukę, a tymczasem...
A więc zaczęło się. Jak przygotować się do matury w dwadzieścia cztery godziny?
Myślałem, że mam już to ze sobą, no ale wróciło szybciej niż myślałem. Trzeba się nauczyć.
Trochę pospałem i nadal się czuję niewyspany. Wyobrażam sobie inaczej ten poranek.
Zaraz wam opowiem dokładniej o taktyce, ale najpierw pożywne śniadanko, które jest kluczem.
Ja zacznę od zrobienia sobie jakiegoś pożywnego śniadanka, po to, żeby mieć siłę na naukę i ogólnie lepiej się czuć.
Śniadanko jest bardzo ważne, najważniejsze wręcz. Wstańcie sobie trochę wcześniej, jeżeli chodzi o maturkę. Zjedzcie pożywne śniadanko, w moim przypadku to jajecznica.
Mój plan na dzisiejszy dzień nauki. Nie zrobię nic, co nie będzie miało powodu. Wszystko, co będę robił, będzie... będzie... Każda jedyna rzecz w ciągu mojego dzisiejszego dnia nie będzie normalną rzeczą. Nawet teraz, jak pójdę się umyć, to zimną wodę włączam, żeby się pobudzić bardziej.
O, o.
Całe liceum miało cię przygotować. Chcesz te trzy lata nauki streścić w dwadzieścia cztery godziny? Powodzenia! Bez obejrzenia tego filmu i zostawienia subskrypcji, łapki w górę i zaobserwowania nas na Instagramie myślę, że się nie uda.
Kawusie sobie zrobiłem. Nie interesuje mnie, czy jest ona dobra do nauki, czy nie. Po prostu bardzo lubię kawę i mam zamiar wypić dzisiaj trzy takie dzbanki. Tu się znajduje litr wody, trzy litry wody. To jest taka liczba, którą jakby powinniśmy, no dobra, no chyba bardziej bliżej granic dwóch i pół litra, ale ja wypiję trzy. Dodatkowo do tej wody wyciskam sobie sok z cytryny, gdyż wyczytałem, że olejki zawarte w kwaśnych cytrusach mogą nam pozwolić w polepszeniu nastroju, skupienia, czujności. Może to jakiś skam w ogóle, ale po prostu to sprawdzę, okej?
Krok drugi to się obudzić biegnąc. Trzeba rozbudzić każdą komórkę w swoim ciele. Jak macie kamerę ze sobą, to biegnijcie z kamerą. Chodzi ogólnie o to, żeby się obudzić, być zwartym i gotowym, żeby nie być kompletnie ospałym.
Trochę tego nie przemyślałem. Umyłem się najpierw, a potem poszedłem biegać.
Nie wyglądam na zmęczonego, dlatego przybiegnę jeszcze raz. Nadszedł w końcu moment na to, żeby wziąć się po prostu do nauki. Jeśli chcesz mieć trzydzieści procent i nic ponadto cię nie interesuje, skup się na funkcji kwadratowej. To jest wszystko, co musisz wiedzieć. No i nierówności. Równania i nierówności. Zabierzmy się za to. Zabierzmy się za to. Zabierzmy się. Dobra.
Mam na sobie garnitur w tym momencie. No, spodni nie mam, a dlatego mam dresy, ale przynajmniej marynarkę mam i mam ją na sobie nie bez powodu. Tylko o tym dlaczego opowie wam Julian.
Powiem wam, że to dobry moment na wprowadzenie nawyków, które potem wam się przydadzą, pozwolą wam na sali egzaminacyjnej czuć się trochę bardziej komfortowo. Po pierwsze, ubieranie garnituru i podchodzenie do matury w domu w garniturze czy sukience pozwala wam zaznajomić się trochę z tym strojem, który macie na sobie.
Co prawda u nas nie jest to takie formalne, bo my robimy film, także moglibyśmy się ubrać jak chcemy, ale jeżeli faktycznie garnitur lub marynarka sprawia, że czujesz się spięty, na pewno może ci to pomóc, jeśli trochę się obędziesz wcześniej z tym i faktycznie pochodzisz sobie na luzie, żeby się przyzwyczaić. A ja to ściągam, bo po prostu nie potrzebuję.
A teraz przedstawię wam listę problemów, z którymi możecie się spotkać, jak będziecie się uczyć.
Brak dobrego nauczyciela
Easy Caltric in a right way.
potrafi mocno zniechęcić do nauki. Dlatego nie przejmujcie się, że nie rozumiecie, gdy ktoś coś wyjaśnia, a szukajcie dalej odpowiedniej osoby. Znajomi, którzy chcą cię wyciągnąć na browara. Zamknijcie wszystkie drzwi i powiedzcie stanowczo nie. Inne rozpraszacze, takie jak telefon i nieustannie przychodzące powiadomienia.
Musisz się skupić w stu procentach. Wiem, że to nie jest tak łatwe, dlatego tutaj przychodzi z pomocą Subway Surfers. Jeśli nie jesteś w stanie się skupić, puść sobie to.
Na pewno będzie o wiele lepiej. Siedzisz i piszesz teraz. Rozwiązujesz zadania.
Przyznam się szczerze, też jestem osobą, która nie zdała za pierwszym razem matury. Z innych przedmiotów nie miałem takiego problemu jak z matmy. I opowiem wam o taktyce, która mi pomogła. Polega on na tym, że wykuję rzeczy, które już potrafię, na tyle się na nich sfokusować, żeby na pewno zrobić te zadania. I taktyką, która pomogła mi zdać maturę, jest właśnie nauczenie się tych paru rzeczy, tak na blachę. Resztę zadań zamkniętych strzeliłem w jedną literkę, w B. Q. No i zdałem na czterdzieści procent, także taką taktykę też y, zastosuję na maturze, którą będziemy pisać y, jutro. Porobimy sobie zadania, przypomnę sobie, po, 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 obejrzę sobie parę filmików na YouTubie. Także witam bardzo serdecznie, dwudziestoczterogodzinny kurs z Barteczkiem. Zaczynamy! Uhu!
Cześć, witam w ostatnim filmie powtórkowym przed maturą.
Tak jak wcześniej też mówiłem, ja chciałem wykorzystać dobrze do nauki każdą chwilę, więc nawet podczas sprzątania włączyłem sobie po prostu szybki film powtórkowy do matury, dzięki czemu przypomniałem sobie co nieco. Link do tego filmu, jak i do każdego innego, który będzie tutaj się pojawiał, znajdziecie w opisie. Zrobiłem sobie śniadanko, jaja. Jaja były napisane gdzieś tam na stronie jako dobry produkt ku temu, żeby lepiej funkcjonować w ciągu dnia. Mam ze sobą również batony wysokobiałkowe, bo też było mówione, że białko dobrze wpływa na poprawę nauki. I mam jeszcze orzechy, bo orzechy też są dobre dla mózgu. Mam zamiar dzisiaj się odżywiać naprawdę perfekcyjnie. Nic absolutnie nie wezmę, no dobra, może poza gumami.
Polecam Wam zacząć żuć gumę o określonym smaku podczas skupienia. Kiedy się uczycie, kiedy robicie próbne matury, kupcie sobie gumę o określonym smaku, tylko nie miętowym, bardziej unikatowym. I potem wchodząc na salę egzaminacyjną, żujcie tą samą gumę, nową z paczki, ale o tym samym smaku, bo dzięki temu Wasz mózg przypomni sobie, że ucząc się czuł ten smak i wejdzie na trochę wyższe obroty, pozwoli Wam się skupić, jeżeli będziecie czuli się rozproszeni.
Brzmi to jak jakieś takie czarodziejskie, ale chcę to przetestować. Teraz moim planem będzie ogólna powtórka taka wszystkich zagadnień, które są najważniejsze właśnie do matury. Najlepiej, żeby ktoś mi to mówił, dlatego znajdę zaraz jakiś poradnik i będę go oglądał znowu. Tutaj oglądałem poradnik Lewusa. Bardzo fajnie i bardzo prosto pokazywał rozwiązywanie poszczególnych zadań, także polecam. W opisie link do filmu.
Zaznajomcie się z kartą wzorów. Jest tam naprawdę wszystko. Ona stron ma całkiem sporo i te materiały są porozsypywane. Nie wchodźcie na salę egzaminacyjną nie znając w ogóle tej mini książeczki, tylko poprzeglądajcie ją w domu. Dzięki temu na sali egzaminacyjnej szybciej po prostu odnajdziecie to, czy w waszej maturze, którą będziecie pisali za parę dni.
Teraz chwila na przypomnienie karty wzorów i, i siadam z powrotem do nauki, no bo niektóre rzeczy po prostu trzeba umieć. No ale to nie jest cały materiał. To są trzy, naprawdę trzy, cztery rzeczy wykute na blachę i resztę strzelcie sobie w jedną literę, zdacie tak jak ja. Będziecie...
Lecę teraz do Juliana się pouczyć. Jest w końcu ekspertem, jeśli chodzi o nauczanie. Dlatego na pewno coś dobrego mnie tam spotka i czegoś się nauczę.
Trzecią metodą jest metoda testu zderzeniowego, która polega na tym, co robicie od wielu miesięcy, czyli robieniu testów. Po prostu. Wiele badań wskazuje, że ta metoda pozwala Wam lepiej pamiętać w dłuższej perspektywie materiał, dlatego róbcie próbne matury na poważnie, podchodźcie do tego jak po prostu do sprawdzenia swojej wiedzy i w ten sposób znowu porządkujcie materiał, który macie w głowie.
Co szukasz?
Szukam mema.
Tyle mówić o rozpraszaniu i chłopie tak przyjdzie i będzie mema szukał na maturze.
No bo ja film nagrywam.
A ja w międzyczasie wyruszyłem po tajemniczą rzecz, która miała ułatwić mi naukę. Jadąc tramwajem nadal rozwiązywałem zadania maturalne w aplikacji na telefon. Link do niej też znajdziecie w opisie, bo bardzo fajnie się sprawowała i jest darmowa. Robiłem też te zadania na przystanku i bałem się, że ludzie pomyślą sobie, że muszę być giganerdem, skoro ciągle się uczę, ale wyglądało to w sumie tak, jakbym nawet mógł przeglądać TikToka. I dojechałem tutaj, więc postanowiłem wam to nagrać, a potem nagrałem to. Ale nie przyjechałem do tego sklepu, tylko nie chciałem jeszcze wam od razu pokazywać, po jaką tajemniczą rzecz przyjechałem.
Widzowie, jest szesnasta. Łeb mi po prostu paruje. Łeb to pół. Muszę zrobić sobie po prostu przerwę, to chcę, to chcę przekazać, że wszystkie rzeczy sobie przypomniałem. Pora na jakieś zadanka porobić później, i, ale teraz przerwa.
Wróciłem już od Juliana, mamy już godzinę dziewiętnastą piętnaście, coraz mniej czasu. Dowiedziałem się parę nowych rzeczy i teraz zostałem już sam na sam z maturą. Trzeba pozbyć się wszystkich rozpraszaczy.
Wróciłem do domku, jest godzina dziewiętnasta dziewięć, dużo zajęła mi podróż po pewną rzecz, którą chcę wypróbować dzisiaj. To nie jest żadna reklama, a mogłaby być. Chcę wypróbować takie oto tableteczki, suplement, który generalnie ma poprawiać pracę mózgu. Mam też jeszcze witaminki, magnez.
Niedobór magnezu zwiększa podatność na stres, a im silniejsza reakcja stresowa, tym większe zapotrzebowanie na magnez, im większe deficyty magnezu, tym ciężej odczuwane są skutki stresu, zmęczenie i bezsenność, zawroty i bóle głowy.
Tak, sam to wszystko pamiętałem i miałem w głowie. Witamina D cztery.
Już nie mogłem znaleźć, co powoduje, ale pewnie jest dobra.
No i kwasy omega trzy.
Osialalala, jak on ją tralalala.
Więc biorę to wszystko, zabieram się za naukę i moja nauka w tym momencie będzie wyglądała tak. Znalazłem egzamin sprzed paru lat i rozwiązywałem po kolei zadania, sprawdzając od razu wyjaśnienie i rozwiązanie w filmie kogoś, kogo znalazłem na YouTubie. Bo zadania co roku wyglądają podobnie, schemat jest ten sam, więc uważam, że rozwiązywanie zadań z poprzednich matur jest bardzo dobrym przygotowaniem. O Jezu. Co? Bo przeglądam TikToki, to już nie można na chwilę nawet.
Drugą metodą jest metoda nauczyciela i to trochę odpowiedź na to, dlaczego nauczyciele po dwudziestu latach od studiów dalej pamiętają większość materiału, ponieważ ciągle uczą o nim innych. Na te parę dni przed maturą spotkajcie się ze znajomymi, ja tak zrobiłem i całkiem dobrze to zadziałało, i pogadajcie o maturze, o materiale.
Wzór na C, B kwadrat minus cztery razy A razy C. Pierwiastek z piętnastu. Nie wiem, jest nieobliczalny. Nie wiem, nie mam pojęcia, no nie wiem.
Watch out, watch out, watch out, watch out! Oh my God!
Dopiero co wstałem i nosimy pewne refleksje. dwadzieścia cztery godziny to bardzo mało czasu na naukę. Jak ma się mało czasu, trzeba niestety poświęcić ten czas poszczególnym elementom. Zawsze na maturze jest tak: wzór skróconego mnożenia, funkcja kwadratowa i jakaś geometria, liczenie pól i kurw, macie kartę wzorów, nie? Na tej karcie wzorów jest wszystko, tylko trzeba to jakoś wywnioskować. Za każde rozpisanie jakiegoś zadania rozszerzonego, wypisanie tam wzoru, jakieś dobre myślenie, możesz dostać jeden, może dwa punkty. Warto każde zadanie chociaż y, troszeczkę liznąć, troszeczkę więcej zrobić w tym zadaniu. Jeśli chodzi o polski, czat G P T, pytasz się go, on ci opowiada, albo czytasz jakieś streszczenia. Angielski ustny, najlepiej to by było pogadać z kimś po prostu, z rodziną, przyjaciółmi, a jak nie masz ani jednego, ani drugiego, no to zawsze możesz wejść na jakąś stronkę w internecie i pogadać sobie z ludźmi z zagranicy. No i pamiętajcie też, żeby być wyluzowanym, być zrelaksowanym. Jeśli relaksuje was żucie gumy do żucia, weźcie gumę do żucia, to nie jest zabronione. Nawodnijcie się przed egzaminem, zjedźcie sobie jakieś śniadanko, zróbcie coś, co wam sprawia przyjemność poprzedniego dnia. To obejrzyjcie sobie film, pójdźcie, spotkajcie się ze znajomymi, porozmawiajcie o tej maturze, o tym, że się stresujecie. I ostatnia moja rada, piszcie do końca czasu, nie wychodźcie wcześniej, to jest bez sensu. Możesz coś wymyślić, możesz coś wywnioskować, możesz, nie wiem, ściągnąć, pójść do kibla i odpalić telefon, ale nie wychodź wcześniej, no bo co? Walniesz wiadro, pójdziesz na piwo, możesz to robić przez wszystkie dni roku, masz później wakacje po maturze. Jestem wypoczęty, zrelaksowany, wczoraj powtórzyłem sobie cały materiał, zastosowałem wszystkie techniki, które pokazałem, mam nadzieję, że wam też pomogą. No i co, jestem całkiem pewny siebie i spokojny, że na pewno to zdam. Pytanie na ile.
Nie będę ukrywał, mało się przygotowywałem, ale ja tu reprezentuję wszystkie osoby, które nie uczyły się przez wszystkie te lata, ale coś nie coś zapamiętały, więc mam nadzieję, że udowodnię wam wszystkim, że jesteście zdolni i potrafimy to wszyscy zdać w tym momencie.
Tak naprawdę kompletnie się nie uczyłem, ale wszyscy znacie tu moją taktykę, jestem bardzo pewny siebie. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Już raz mi się udało, oczywiście więcej razy mi się nie udało, no ale myślę, że tym razem dam z siebie wszystko na tym egzaminie. W czwartym C zaznaczam automatycznie.
Czas start!
Ja.
Upomnienie.
No nie, unieważniony.
O, pasuje. B, C.
C, wszędzie C.
Podkładamy długopisy.
Tak naprawdę nie jestem pewny, czy się udało zdać. Zrobiłem jedno zadanie otwarte. W sumie nawet nie wiem, czy, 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 czy dobrze. Trochę zamkniętych zrobiłem. No i reszta w C. Myślę, że to mnie uratuje.
Myślę, że poradziłem sobie dobrze. Na pewno czułem, że poszło mi lepiej niż za pierwszym razem. Faktycznie wystarczyło przypomnieć sobie sporo rzeczy i obejrzeć parę poradniczków, dlatego jestem całkiem pewny siebie. Zdać, myślę, na spokojnie. Nie mam pojęcia, co prawda, na ile.
Wydaje mi się, że poszło mi gorzej niż za pierwszym razem. Mam nadzieję, że gdy ten film zostanie publiczny, to nie wyrzucą mnie z Politechniki.